Te działania związane z dezinformacją zaczęły się jeszcze zanim te drony wkroczyły do Polski. W momencie, kiedy wybuchła wojna w Ukrainie, działania związane właśnie z dezinformacją społeczną, z polaryzacją społeczeństwa były widoczne zarówno w tych środkach masowego przekazu, właśnie tam, gdzie przede wszystkim młodzież jest obecna, czyli w mediach internetowych, ale również ogólnie, prawda, te informacje są udostępniane w sposób taki bardzo powszechny, niekoniecznie zwracając uwagę na to, co czytamy. I właśnie takie powierzchowne zapoznanie się, udostępnienie bardzo często powoduje, że no, ta informacja fałszywa jest po prostu propagowana w sposób taki wzmocniony, tak? Wiemy już nie od dziś, że mamy tak zwanych trolli i faktycznie są to osoby, które siedzą i technicznie po prostu dodatkowo piszą komentarze w sposób celowy, wzmacniając jeszcze te nastroje wśród tego społeczeństwa, które i tak jest podatne na tego rodzaju przekazy, więc jest to tym bardziej trudne, tak? I to powoduje, że ten przekaz jeszcze jakby nabiera na sile.